Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Ojcze, zastanawiam się nad przyjęciem szkaplerza. Czy mógłby mi ojciec powiedzieć coś więcej o nim?
Kult szkaplerza w naszym zakonie sięga trzynastego wieku. Wtedy to jednemu z naszych generałów, świętemu Szymonowi Sztok, objawiła się Matka Boża w nocy z piętnastego na szesnastego lipca tysiąc dwieście pięćdziesiątego pierwszego roku. Był to okres bardzo trudny właśnie dla naszego zakonu. Objawia się Matka Boża i wskazując na szkaplerz, który stanowił część stroju zakonnego, powiedziała te słowa: przyjmij, najmilszy synu, ten święty szkaplerz, kto w nim umrze, nie zazna ognia wiecznego. I taki właściwie był początek. Później, w późniejszych czasach, różni papieże nadali y, pewne przywileje y, właśnie szkaplerzowi, noszącym szkaplerz, i najbardziej znanym takim przywilejem jest tak zwany przywilej sobotni, który swój początek bierze właśnie w takim wydarzeniu, w objawieniu Matki Bożej papieżowi Janowi dwudziestemu drugiemu, któremu właśnie Matka Boża miała powiedzieć, że każda osoba, która pobożnie za życia nosi szkaplerz i żyje właśnie w czystości według stanu swojego życia, każda taka osoba po swojej śmierci w pierwszą sobotę po śmierci zostanie przez nią osobiście wyprowadzona z czyśćca i zaprowadzona do nieba. Także to jest taki, taki przywilej najbardziej znany. Ważne jest, żeby pamiętać, że szkaplerz to nie jest jakiś amulet, jakiś talizman, nie jest to rzecz jakaś magiczna, która automatycznie chroni nas od nieszczęść i zapewnia nam zbawienie. Właśnie ważne jest to, że każda osoba nosząca szkaplerz jest zobowiązana do właśnie naśladowania przede wszystkim Matki Bożej. Szkaplerz jest znakiem oddania się Matce Bożej, właśnie oddaniem się pod jej opiekę, pod ten płaszcz Maryi, którym jest szkaplerz. I to zobowiązuje do tego, aby żyć właśnie w sposób godny, w sposób yy, Właśnie z oczami wpatrzonymi w Jezusa, tak jak Matka Boża. I w tym ma nam pomóc właśnie szkaplerz. Powiedziałem już wcześniej o przywileju sobotnim, kiedy Matka Boża właśnie obiecała, właśnie dała tą obietnicę, że każda osoba pobożnie nosząca szkaplerz zostanie wybawiona z czyśćca w pierwszą sobotę po swojej śmierci. I warto by tutaj przywołać postać chociażby Jana Pawła drugiego, który jako dziecko jeszcze w Wadowicach, właśnie w klasztorze karmelitów bosych, przyjął szkaplerz i nosił go do końca swojego życia. Jak pamiętamy, zmarł właśnie w sobotę. W sobotę, y, która była y, również wigilią y, Święta Bożego Miłosierdzia, którego był szczególnym czcicielem. Także można by powiedzieć, że właśnie ta jego śmierć właśnie w sobotę jest takim wypełnieniem tej obietnicy danej przez Matkę Bożą.
Jakie są warunki przyjęcia szkaplerza?
Istnieje jeden zasadniczy warunek: niewymuszone, szczere i świadome pragnienie przyjęcia szkaplerza oraz zawierzenie siebie Maryi w tym znaku. Zawierzenie to obejmuje decyzję dzielenia z Maryją własnej codzienności, naśladowanie jej stylu życia.
A jak przygotować się do przyjęcia szkaplerza?
Przede wszystkim najlepiej jest odbyć najpierw sakramentalną spowiedź, by w czasie przyjmowania szkaplerza być w stanie łaski uświęcającej, a to umożliwia Maryi bardziej skuteczne oddziaływanie i pomoc oddanemu jej człowiekowi.
Czy do przyjęcia szkaplerza jest konieczna spowiedź?
Jeżeli spowiedź jest możliwa i nie ma żadnej przeszkody, by ją odbyć, powinna ona poprzedzić przyjęcie szkaplerza. Istnieją jednak sytuacje, w których spowiedź jest niemożliwa, na przykład związek niesakramentalny, którego stanu nie da się obecnie uregulować. W takich okolicznościach można przyjąć szkaplerz, wyrażając pragnienie, by Maryja w tym znaku pomagała wytrwać w dobrym i gdy tylko ustanie przeszkoda, należy uregulować życie sakramentalne.
Czy szkaplerz trzeba przyjąć osobiście?
Tak, szkaplerz trzeba przyjąć osobiście, domaga się tego powaga samego znaku, jak i charakter relacji z Maryją, która pragnie nawiązać z każdym z nas indywidualną i niepowtarzalną relację.
Czy osoba świecka może ważnie przyjąć kogoś do szkaplerza?
Osoba świecka nie może przyjąć ważnie innej osoby do szkaplerza. Szkaplerz zawsze nakłada kapłan.
Kto może mnie przyjąć do szkaplerza?
Do szkaplerza może ważnie przyjąć każdy kapłan zakonny lub diecezjalny oraz diakon, posługując się zatwierdzonym przez Stolicę Świętą obrzędem.
Czy mogę nałożyć szkaplerz osobie starszej lub chorej?
Można nałożyć szkaplerz osobie starszej lub chorej, trzeba jednak pamiętać, że nie jest to oficjalne przyjęcie do szkaplerza.
Gdy tylko ustanie przeszkoda choroby, osoba ta powinna udać się do kapłana i poprosić o nałożenie szkaplerza. Jeśli z powodu starości nie ma możliwości tego uczynić, trzeba poprosić kapłana do domu, aby takiego nałożenia dokonał.
Skąd wziąć szkaplerz?
Szkaplerz można nabyć w każdym klasztorze karmelitańskim, czy to sióstr, czy braci, a także w księgarniach katolickich.